Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Auto Krytyk motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich sympatyków, subskrybentów wspierających na Supi, na YouTube. Zachęcam do wspierania kanału. Mało jest tych wspierających. Tutaj jeszcze taka mała dygresja, że kontakt podany mailowo czy telefoniczny jest tylko do usług, czyli do zapytań o sprawdzenie aut przed kupnem, czy do diagnostyki komputerowej. Ja często tych telefonów, gdzieś ktoś tam dzwoni, się pyta, jaki silnik, czy ten silnik jest dobry, czy taki. Ja takich, ja nie mam czasu odbierać takich telefonów, to wszystko jest na kanale, te filmy, także nie ma potrzeby dzwonić, bo wszystko, wszystkie silniki praktycznie i samochody zostały omówione na kanale Auto Krytyk, także warto poszukać, <clears throat> zanim się skontaktuję, czy to mailowo, czy telefonicznie. Telefonicznie to już w ogóle, bo ja praktycznie gdzieś jestem, czy ten, to i tak nie mogę odebrać telefonu, nie mam czasu. E, dzisiaj taki odcinek, taka mała dygresja na początek to była. Dzisiaj taki odcinek o ciekawej sprawie, e, coraz bardziej, bo tych samochodów jest coraz więcej. Auto po taksówce, auto po taksi. Czy warto takie auto kupić, interesować się takimi samochodami? Jaka jest moja opinia? Jakie są wady, zalety, na co zwrócić uwagę? Także zaczynajmy może od, na początek od tego, że gdzieś tam yy, teraz już aktualnie po prawie dwadzieścia lat temu gdzieś tam miałem przygodę z taksówką, czy piętnaście lat temu. Były inne czasy, ja tych samochodów miałem dwa, w tym jeden nowy. Tylko moja praca na taksówce była trochę specyficzna, trochę inna, dlatego że ja się zajmowałem głównie praktycznie gdzieś tam transferami lotniskowymi, <clears throat> czyli auto jeździło w trasie. Także tutaj do prawdziwej taksówki ciężko to porównać, chociaż gdzieś tam pierwszy rok gdzieś tam jeździło tutaj po mieście, po Katowicach. Gdzieś tam miałem okazję poznać mniej więcej całą aglomerację, jeżdżąc <clears throat> kilka lat na, na takim swoim biznesie, powiedzmy. <clears throat> Tutaj ja wybrałem, na początek jeździłem benzyniakiem, później kupiłem nową Dacię diesel, która miała bardzo małe spalanie. W trasie szło zejść do czterech, cztery, trzy litra, latem nawet normalnie jeżdżąc. Rekordowo gdzieś tam spaliłem chyba trzy przecinek trzy, trzy przecinek dwa litry, był to silnik jeden przecinek pięć D C I, gdzieś tam jadąc siedemdziesiąt czy sześćdziesiąt na godzinę. Tutaj, tutaj także specyfika jest, była inna, aczkolwiek ja dos, kontakt z samochodami oczywiście dla taksi miałem dosyć spory. Mogłem obejrzeć, w jakim stanie te samochody są. Nawet teraz gdzieś tam te hybrydy Gdzieś tam były sprawdzane przez te ostatnie lata. Najwięcej jest oczywiście Toyot hybrydowych, gdzieś tam Skody, Fabii. Tutaj no oczywiście czasy się zmieniły, zmieniła się też motoryzacja, wytrzymałość, o dziwo, zaskakująco duża jest tych samochodów. Gdzieś tam na kanale ostatnio są filmy o Skody Fabii, która miała po sześćset czy po osiemset tysięcy kilometrów, nawet Toyota hybrydzie to samo, Corolla. Te młodsze hybrydy tam mają problem, czasami dużo tych aut ma wymieniane silniki z lat tam dwa tysiące dziewiąty, dwa tysiące piętnasty mniej więcej. Tam dochodziła kwestia uszkodzonej pompy elektrycznej, jak i tutaj wypalenia uszczelki pod głowicą. <clears throat> Tamten silnik miał jakąś wadliwą najprawdopodobniej uszczelkę pod głowicą właśnie z tych lat produkcji początkowych. Jaka jest moja opinia? To wszystko też zależy. Jeżeli ktoś chce jeździć na taksówce, to oczywiście takie auto może kupić po taksi. Tutaj jest jeszcze kwestia, w jakim stanie jest to auto, ile przejechało na taksi. Jeżeli jest to typowe taksi miejskie, to niestety zużycie takiego auta będzie znaczące. Tam po dwustu trzystu tysiącach już te samochody są zniszczone. Choćby od otwierania drzwi, wsiadania, wnętrze będzie dosyć spore, mo, mo, najprawdopodobniej fotele, tapicerka, tutaj już to będzie wszystko wysiedziane. Najczęściej to wszystko też zależy oczywiście, ile ktoś jeździł, kogo woził. No ja miałem w Daci po prawie sześćdziesiąt tysięcy kilometrów, jak była sprzedawana, to auto było jak nowe, w ogóle nie było widać. To jest kwestia właśnie tego, że połowę przebiegu jeździło na pusto, <clears throat> można powiedzieć, e, wożąc tylko mnie, a drugą połowę jeździło gdzieś tam z osobami tylko na trasach, także to auto było niezniszczone, praktycznie lepiej utrzymane niż prywatne większość. E, Tak samo silnik jeżdżący na trasie to też jest co innego niż auto, które będzie w mieście odpalane często, czy <clears throat> będzie jeździło właśnie na jakichś krótkich trasach. Ktoś będzie oszczędzał, będzie wyłączał ten silnik, włączał to wszystko, te elementy zużycia. Najbardziej zużyte będzie oczywiście układy napędowe, skrzynia, sprzęgło, wszystkie mechanizmy przełączające biegi, jeżeli to jest manualna skrzynia biegów, zawieszenie, układ kierowniczy. Oczywiście to wszystko musi być na bieżąco serwisowane, ale wiemy jak jest. Dzisiaj koszty serwisu są znaczące, każdy to odkłada jak może praktycznie do przeglądu. Jeżeli auto nie przejdzie, no to wtedy jest zmuszony daną rzecz naprawić. <clears throat> Tutaj dochodzimy do kwestii, że oczywiście taksówki też się zmieniły na przestrzeni lat, czyli to, co powiedziałem, te Toyoty hybrydowe są w stanie wytrzymać ogromne przebiegi i te auta z automatyczną skrzynią, chociaż ja bym, no oczywiście według mnie to nie jest automatyczna skrzynia, tylko rozdzielacz mocy, skrzynia planetarna, przekładnia planetarna właściwie, także to nie jest man, automat. To wszystko gwarantuje wysoką wytrzymałość tych aut, czyli tutaj hybrydy jak najbardziej można po taksi gdzieś tam kupić, aczkolwiek za, jakie są zalety i wady takich aut po taksówce? Zaletami niektórzy piszą, że auto jest serwisowane, no bo musi jeździć, bo ja bym się do końca z tym nie zgodził tak naprawdę, dlatego że e, dzisiaj te floty wszystkie, które gdzieś tam jeżdżą na tych aplikacjach, to wszystko koszty są obcinane jak najtańszym kosztem jest to wszystko naprawiane. E, Na pewno zaletą powinna być cena takiego auta, czyli znacząco niższa od, yy, znacząco, co to znaczy znacząco? Minimum dwadzieścia do trzydziestu procent cena powinna być od takiego samego samochodu yy, prywatnego. Oczywiście tutaj dochodzi kwestia, że prywatny samochód będzie miał dużo mniejszy przebieg, także ta cena często się zdarza tak, że jeżeli ktoś chce sprzedać, to nawet za pół ceny dany rocznik, bo te auta mają zazwyczaj duże przebiegi, nie czarujmy się, że auto po taksi może mieć i sto, sto pięćdziesiąt tysięcy rocznie nawet zrobione, jeżeli gdzieś tam jeździło na dwie zmiany po dwanaście godzin. <clears throat> Tutaj dochodzimy do takiego kuriozum, bo często ja bym aut po taksi tak naprawdę nie wykluczał, dlatego że często możemy się przejechać na autach prywatnych też, bo jeżeli ja widzę na przykład w różnych wpisach, przeglądając internet, są osoby, które robią po dziesięć tysięcy miesięcznie, to teraz policzcie sobie, ile <clears throat> dodatkowo dochodzą jakieś już kombinacje z blokerami przebiegów, które po prostu nie zalicza tego przebiegu. Ktoś oszukuje po prostu, żeby nie cofać licznika, tylko blokuje licznik po prostu, żeby nie naliczał kilometrów. Tutaj warto to zwrócić uwagę, kupując auto, które są dosyć młode, a dziwnie wyglądają, dziwnie, to znaczy e, ktoś to ileś aut obejrzał, sprawdził, no to mniej więcej powinien rozpoznać, jak auto jest skombinowane, czyli, czyli gdzieś tam ma dużo większy przebieg, zużycie tego wnętrza jest znacząco większe od, od normalnego zużycia, powiedzmy, przy danym przebiegu. Także już zdarzają się samochody podpicowane. Oczywiście historia auta na taksówce też zostaje, czyli ona jest w cepiku zapisana. Kiedyś kombinatorzy robili tak, że gubili kartę pojazdu, bo tam to było wpisane, że jest taksi, dowód rejestracyjny też zgubił, no to dowód dostawał nowy już bez taksi, a w kartę, kartę pojazdu też zgubił i niby bez taksi była wydawana, chociaż to też te przepisy się zmieniały. No i tego nie szło nigdzie sprawdzić.
Teoretycznie w karcie pojazdu powinien być wpis, czy to, yy, że dane auto było taksówką, nawet jeżeli się wyrobi nową, ale urzędy różnie to robiły. Teraz jest to wszystko w historii pojazdu na stronach internetowych i taki wpis zostaje oczywiście, jak auto było taksówka, także nawet w raportach V I N to wszystko wychodzi, jak że auto było taksówką. Yy, Tych aut będzie coraz więcej, bo bardzo dużo samochodów po taksi, na taksówkę zostało dobranych yy, ostatnimi czasy yy, właśnie na te aplikacje. Yy, Także yy, tych samochodów przybyło, flot samochodów, także tych aut będzie coraz więcej się pojawiać, szczególnie młodych właśnie Corolli, Priusów, yy, Aurisów, gdzieś tam starszych, z tych starszych samochodów, ale też Skody Fabie dosyć młode, też te samochody są często wybierane na taksówkę. Także warto yy, zwrócić uwagę, kupując, kupując yy, samochód, yy, powiedzmy w Polsce tutaj, czy nie był właśnie taksówką, tak samo za granicą. Wady, no to powiedziałem, zużycie elementów, znacząco wnętrza, także możliwe mechanizmów przełączania biegów, zawieszenia układu kierowniczego. Ogólnie takie auto, jeżeli ktoś też nie dbał o wnętrze, to ono będzie dosyć zniszczone. Tutaj progi całe, tu uszczelki drzwiowe, to wszystko od wsiadania, wysiadania, jak auto robi dziennie po dwadzieścia trzydzieści kursów czy więcej, no to sobie zobaczcie, ile razy auto, ile ma otwierane razy drzwi. Yy, razy dwa to wszystko trzeba policzyć, czy razy trzy, cztery nawet, w zależności ile osób wsiada. Yy, także znacząco będzie zużyte wszystkie mechanizmy, które zużywają się po prostu od wsiadania, wysiadania także osób. I tutaj dochodzimy do sedna, czyli czy warto takie auto kupić? I tak i nie. Wszystko zależy od stanu samochodu, ale jeżeli będziemy mieli V A T, na pewno duża utrata wartości, ten wpis już zostaje taksi w historii pojazdu. Jeżeli będziemy chcieli sprzedać takie auto, no to aktualnie też będziemy musieli cenę spuścić, yy, obniżyć tą cenę, także dla nas, kupując nawet taniej, to samo będziemy musieli, sprzedając też będziemy musieli cenę obniżyć, także to jest, to jest takie, powiedzmy, kompromis. Kupimy tanio auto, ale musimy też tanio je sprzedać, także tak to wygląda. Yy, jeszcze co do yy, silników czy samych, tutaj dochodzi kwestia też możliwej awarii. Jeżeli nie będziemy kupować gdzieś tam Toyoty, czy nawet jeżeli Toyotę kupimy, ale też już zużytą po prostu, to Remont silnika oczywiście nieopłacalny, te silniki się wymienia najczęściej, ale to są koszty w tysiące idące, a inne samochody, jeżeli kupimy po taxi gdzieś tam z automatyczną skrzynią, to od razu sobie naszykujmy też piętnaście dwadzieścia tysięcy na remont takiej skrzyni, bo tak wyglądają ceny aktualnie praktycznie do większości skrzyń biegów, koszty napraw. Także tutaj z aut potaksówkowych polecałbym raczej gdzieś tam marki, które są w miarę wytrzymałe, Toyoty hybrydowe, gdzieś tam Skody Fabie w manualu z silnikami benzynowymi czy na gaz przerobionymi. Gdzieś tam Mercedesy też sprowadzane z zagranicy, te samochody gdzieś tam też są dosyć wytrzymałe silniki, mechanizmy. A inne marki raczej bym omijał jako auta potaksówkowe czy modele samochodów, gdyż może to skutkować właśnie zwiększonymi kosztami później po kupnie, serwisowania, napraw, jak się nam to auto po prostu popsuje konkretnie. Także to było na tyle w takim odcinku aut po taxi, po taksówce, czy warto kupić, wady, zalety. Dziękuję za uwagę. Subskrybujcie kanał Auto Krytyk, udostępniajcie filmy, komentujcie, wspierajcie kanał na Supi. Pozdrawiam na YouTube. Dziękuję, do usłyszenia następnego odcinka.